Natomiast jeżeli włącza sobie rano tekst, życie jest bez sensu i w ogóle jest mnóstwo zagrożeń i świat jest okrutny i jest coraz gorzej, to też jest pranie sobie mózgu, tylko takim proszkiem, który nie dopiera, wręcz przeciwnie, wszystko jest coraz brudniejsze niż było, tak?
I pozostawia plamy.
Czyli w ogóle według mnie nic nie jest neutralne. I według mnie lepiej jest, jak ktoś wychodzi i powie coś, co jest niewygodne, ale to pomaga mi rozwiązać sobie jakieś moje problemy, niż jak mnie utrwala w tym, że jestem wspaniały, piękny, tak, i cudowny, nic nie musisz zmieniać, wystarczy, że będziesz się cieszył i akceptował to, co masz. No to też jest bardzo ważne, ale ważne też jest zadawanie sobie pytań, czy chcę coś zmienić nie dlatego, że jest złe, tylko dlatego, że może być inne. No to nie jest tak, że musimy zmieniać coś w życiu tylko dlatego, że nam nie działa. Możemy zmieniać dlatego, że chcemy, żeby działało inaczej. Taka bardzo pozytywna motywacja, aczkolwiek uważam, że desperacja działa szybciej. Czyli jak człowiek dochodzi do ściany i już nie ma dalej możliwości zrobienia kroku w tył, no to się wtedy mobilizuje.
Mhm.
Tak? Czyli że jednak w tym roku wirus spowodował, że mnóstwo ludzi, mnóstwo firm doszło do ściany. I nagle się okazało, że mogą sobie tam poradzić, tak? Że to nie jest granica ich możliwości, mogą po prostu zrobić krok w bok, a tam już jest wyjście i weszli do innego świata, o którym pewnie nie wiedzieliby.
Wcześniej by nie wiedzieli.
Oczywiście z perspektywy 10 lat najbliższych będziemy widzieli coraz więcej i analizowali przeszłość i zobaczymy, jaki to miało wpływ globalny. Ale z punktu widzenia jednostki to już wiele osób może powiedzieć, że miało na nich wpływ inspirujący, ponieważ no, desperacja była tak duża, że musieli znaleźć jakieś rozwiązanie. Także sądzę, że to bycie w zgodzie ze sobą i zaakceptowanie tego, że będziemy nielubiani przez niektóre osoby, daje taką właśnie szansę, żeby podążać swoją ścieżką. I potem z perspektywy widać, że inni ludzie to właśnie przyjmują, kupują to od nas, tą ideę, ponieważ ona jest prawdziwa.
Mhm.
I oni się zidentyfikują właśnie z tym, że ona jest prawdziwa. Może ona im się na początku nie do końca podobać, ale nie mogą powiedzieć, to jest udawane, tak? To jest sztuczne, to jest nieprawdziwe. I ja myślę, że mamy taką intuicyjną umiejętność wyczuwania tego fałszu i tej niespójności, tej hipokryzji. I na poziomie właśnie neurologicznym czujemy to, że coś nam w środku mówi, że to tak nie do końca jest, prawda? Albo coś nas porywa, to sobie myślimy, to jest dokładnie to, z czym się zgadzam.
Czyli tak naprawdę prawda i autentyczność.
No tak, powiedz prawdę, prawda cię wyzwoli. To już w Biblii jest napisane i to ma sens. Aczkolwiek no, są momenty w życiu, kiedy nie jesteśmy do tego gotowi, tak? I z jakichś powodów tego nie robimy. To nie jest też system zero-jedynkowy, że jest albo 0, albo 1.
Tak.
Tam jest mnóstwo ułamków i mówi się, że człowiek w szkole uczy się reguł, a w życiu poznaje wyjątki.
I trochę tak jest, że reguł się uczymy na szkoleniach, natomiast są takie momenty, kiedy trzeba zrobić dokładnie odwrotnie niż mówi reguła. To jest tak jak z jazdą samochodem. Nie zawsze należy hamować na czerwonym świetle, bo są takie sytuacje na drodze, kiedy trzeba jeszcze dodać gazu i niestety przejechać, łamiąc przepisy. Ponieważ z sytuacji na drodze wynika, że hamowanie może być niebezpieczne, bo jest ślisko, nie? Bo za nami jadą szybko samochody i wiemy, że one właśnie się rozpędzają. To mnie zawsze frustruje, bo ja nie lubię nawet na żółtych przejeżdżać, że widzę w lusterku, że ten za mną dodaje gazu, bo on chce jeszcze przejechać, a ja już chcę hamować.
Aha, chcę przeskoczyć. Tak.
I teraz jest pytanie, czy ja mam ryzykować, że on mi wjedzie w samochód i ja uderzę głową o zagłówek i nie wiem, będę miał kłopot z kręgosłupem, czy mam łamać przepisy, tak, i dodawać gazu.
W którą stronę?
To są te momenty, w których nie ma ani zero, ani jeden. To jest moment, w którym no, trzeba podjąć ryzyko i ono za każdym razem jest oparte na innych przesłankach, innych danych.
Mhm, mhm.
Tak? Także ten świat nie ma dwóch kolorów i dobrze.
Dziękuję.